W garażach, w muzeach czy nawet na deskach kreślarskich istnieje cała kategoria rajdówek, która nigdy nie miała okazji wyjechać na OS-y. To tak zwana Grupa S, następca Grupy B, który nigdy nie miał okazji tym następcą zostać. Bo tam, gdzie znajdą się wielkie pieniądze, zainteresowanie i kontrowersje, znajdzie się też polityka. I to właśnie polityką zajmiemy się w drugim odcinku opowieści o ostatnim sezonie Grupy B. Jakie motywacje miało FISA w zakazaniu tych rajdówek? Co miało je zastąpić? Czym była zapomniana Grupa S? Na te pytania odpowiedź poznacie w dzisiejszym materiale. Jeszcze chciałbym odnieść się do czegoś, co dużo osób pisało mi w komentarzach pod poprzednią częścią. Oczywiście macie rację, to się wymawia Lancia, a nie Lancia, tak jak ja <laughs> wtedy to robiłem. Na swoje usprawiedliwienie oglądałem, przygotowując się do stworzenia tego materiału, oglądałem bardzo dużo angielskich dokumentów na temat grupy B, no i oni tam wszyscy mówią Lancia, więc jestem tego świadomy. Tylko teraz miałem taki problem, bo niestety ścieżkę głosową do drugiej części, którą oglądacie teraz, nagrałem w sumie za jednym razem, zaraz po części pierwszej. Miałem teraz wybór, albo mogłem podmienić te segmenty, a jak pewnie słyszycie, jestem dosyć mocno przeziębiony, więc po prostu byłoby słychać, że to jest dograne później. Albo mogłem nagrać wszystko od nowa, a byłem już w trakcie, dosyć daleko w trakcie montowania tego kolejnego filmiku, więc wyrzuciłbym do kosza tak naprawdę wiele godzin już swojej pracy. Więc po prostu będę was musiał poprosić, żebyście tutaj jeszcze zacisnęli zęby i tą Lancię przetrwali, a ja obiecuję, że już do końca życia będę mówił poprawnie, czyli Lancia. A teraz zapraszam was do oglądania. 2 maja 1986 roku. Zaledwie parę godzin po śmiertelnym wypadku Toivonena i Cresto, prezydent FISA, organu zarządzającego światowym motorsportem, spotyka się z Cesare Fiorio, szefem zespołu Lancia. Francuz powie, to nie może dalej trwać. Grupa B musi się skończyć. Fiorio, zdruzgotany po stracie trzech swoich zawodników w ciągu roku, przystanie na jego propozycję. Tak więc jeszcze tego samego dnia FISA zorganizowała konferencję prasową, na której Balestre oficjalnie ogłosił, że po zakończeniu sezonu rajdówki grupy B zostaną zakazane w rajdach. Dzień później Francuz ogłosił również, że grupa S, czyli regulacje mające zastąpić grupę B po sezonie 1987, także zostały anulowane. Wywołało to oczywiście gigantyczny sprzeciw wśród zespołów, z którymi, za wyjątkiem Lancii, ta decyzja w ogóle nie była konsultowana. W maju 1986 roku większość ekip pracowała już nad rajdówkami grupy S albo nad ulepszeniami do istniejących rajdówek, których rozwój Balestre też zamroził. Kierowcy i inżynierowie próbowali więc przekonać FISA do zmiany decyzji. Jednak gdy już wydawało się, że porozumienie jest blisko, podczas czerwcowego rajdu Hessen w Niemczech stało się to.
Kierujący rajdówką Marc Surer, były kierowca Formuły 1, przeżył wypadek, ale spędził 3 miesiące w śpiączce farmakologicznej. Jego pilot, Michael Wyder, niestety zmarł na miejscu. FISA dostała kolejny argument za wykluczeniem grupy B z jak najszybszym efektem. Balestre postawił na swoim. Jednak Francuzowi to nie zwiększenie bezpieczeństwa było w głowie. Wszak to on odpowiadał za stworzenie grupy B. Jednak jego główną motywacją była władza. Tu warto, abym przybliżył nieco jego sylwetkę. W latach 70. Jean-Marie Balestre zaliczył błyskawiczną wspinaczkę na sam szczyt Federacji Motorsportowych. W 1973 roku został prezydentem Francuskiej Federacji Sportu Samochodowego, a 3 lata później został wybrany na tę samą funkcję w FISA. Dynamicznie rozwijającą się karierę zastopowało jednak to zdjęcie opublikowane we francuskiej prasie. Przedstawiało ono Balestra w mundurze francuskich oddziałów SS. Prezydent FISA utrzymywał, że działał z kolaborantami pod przykrywką, pracując tak naprawdę dla francuskiego ruchu oporu. W tę historię uwierzyło niewiele osób, tym bardziej, że wszyscy, którzy mogli ją potwierdzić, dawno już nie żyli. Na szczęście dla Balestra w sprawach o zniesławienie, o które pozywał ludzi piszących o jego kolaboracji, to publikujący musiał udowodnić prawdziwość swoich twierdzeń, a to nikomu się nie udawało. Koniec końców prezydentowi FISA nie udowodniono żadnej współpracy z nazistowskimi Niemcami i mógł on powrócić do sprawowania swojej funkcji. A federacją rządził twardą ręką, nie uznając kompromisów. Kwestią czasu było, aż doprowadzi to do jakiegoś konfliktu. Najpoważniejszy z nich spowodował właśnie powstanie Grupy B, choć dotyczył kompletnie innej dyscypliny motorsportu. Na początku lat 80. Balestre wszedł w konflikt z organizacją FOCA, zrzeszającą prywatne zespoły F1, który dotyczył pieniędzy z praw telewizyjnych, regulacji i faworyzowania przez FISA większych fabrycznych ekip takich jak Ferrari czy Alfa Romeo. Do 1982 roku ten spór urósł do takich rozmiarów, że większość kierowców F1 zbojkotowała Grand Prix RPA i Grand Prix San Marino. Do dzisiaj te wydarzenia znane są jako wojna FOCA-FISA. I to FISA miała w tej wojnie więcej do stracenia. Przewidywano, że jeśli kryzys przeciągnie się do końca roku, federacja może nawet zbankrutować. I to właśnie Balestre wpadł wtedy na pomysł, by przekierować uwagę na rosnące w popularności WRC. Luzując regulacje przy wprowadzeniu grupy B, udało mu się przyciągnąć nowych producentów i dzięki ich inwestycjom utrzymać FISA na powierzchni. Pokój trwał jednak dosyć krótko. Bo WRC, podobnie jak F1, również miało swoją organizację dbającą o interesy zespołu. BPICA. Będę mówił BPICA, bo tak jest łatwiej. Wraz ze wzrostem popularności rajdów w sferze grupy B rósł również wpływ tego związku na podejmowanie decyzji w federacji. To doprowadzało Balestra do furii, który nie tolerował producentów mieszających się w dyskusje i podważających jego władzę. Jednocześnie Francuz nie wykazywał zainteresowania pogarszającym się bezpieczeństwem. Wręcz otwarcie ignorował zagrożenie.
A kierowcy mówili o tych problemach już od jakiegoś czasu. Zawodnicy zwracali uwagę, że samochody robią się zbyt trudne w prowadzeniu na odcinkach specjalnych. Piloci opowiadali, że nie nadążają z dyktowaniem opisu przy prędkościach, jakie osiągały ówczesne rajdówki. Te apele odbijały się jednak od członków federacji jak groch od ściany. Gdy podczas rajdu Korsyki w 1985 roku zmarł Attilio Bettega, FISA ogłosiła, że nie przetrwałby wypadku nawet w wolniejszej rajdówce. Żadnej decyzji nie podjęto. Trzy rundy później podczas rajdu Argentyny dachował Ari Vatanen. Fin cudem uszedł z życiem, łamiąc dwie nogi, żebra i miednicę. FISA co prawda zareagowała, nakazując użycia stalowych klatek bezpieczeństwa zamiast aluminiowych, aczkolwiek wobec największego problemu, bezpieczeństwa kibiców, dalej nie podejmowano żadnych decyzji. Kibice nie tylko stanowili ruchomą przeszkodę na trasie odcinka, ale potrafili także rzucać śnieżkami lub kamieniami w nadjeżdżające samochody. Ich ciągłe wchodzenie i wychodzenie z trasy odcinka nanosiło brud lub śnieg w przypadku rajdu Monte Carlo na drogę, co pogarszało jej przyczepność. Gdy podczas rajdu Portugalii w 1986 roku w tłum wjechał Joaquim Santos, załogi zespołów odmówiły dalszego uczestnictwa w rywalizacji. Wysłali też list do FIA, w którym napisali, że cała odpowiedzialność za wypadek spada na kibiców i złe zabezpieczenie odcinka. Balestre w odpowiedzi zagroził zawodnikom dotkliwymi sankcjami, jeśli nie wrócą do rajdówek i nie wyjadą na odcinki. Załogi postawiły jednak na swoim i nie wznowiły rywalizacji, w nadziei, że w ten sposób wymuszą na FISA zmiany w zabezpieczeniu rajdów. Jean-Marie Balestre nie był jednak pod wrażeniem. Mało tego, napisał list do organizatorów rajdu Portugalii, w którym chwalił ich za kontynuowanie rajdu pomimo strajku kierowców. Obiecał ukarać każdego dezertera, ale słowem nie wspomniał o kibicach, którzy doprowadzili do tragedii. Ślepa nie była jednak opinia publiczna. Reputacja WRC w mediach zaczęła się pogarszać. Do tego zbuntowało się także Audi, które po rajdzie Portugalii ze skutkiem natychmiastowym wycofało się z mistrzostw. Presja na FISA więc rosła i osiągnęła punkt krytyczny właśnie 2 maja 1986 roku. Balestre nie miał już wyjścia. Musiał podjąć stanowcze kroki. Francuz jednak nie przyznał się do błędu i zrzucił całą winę na zespoły. Zdaniem prezydenta FISA odpowiedzialność za wszystkie te tragedie ponosiło BPK i ich wpływy w federacji, które rzekomo doprowadziły do stworzenia zbyt mocnych i niestabilnych rajdówek. Choć Francuz znalazł już swojego kozła ofiarnego, to zespoły startujące w WRC nie składały broni. Gdy stało się jasne, że utrzymanie regulacji grupy B jest niemożliwe, zmieniły strategię. Teraz planem było przywrócenie do życia anulowanej grupy S, w myśl zasad której większość producentów miała już opracowane prototypy samochodów. Czym grupa S różniła się od grupy B? Odpowiedź na to pytanie nie jest wcale prosta, a ja nie chciałbym was zanudzać, więc postaram się to zwięźle wyjaśnić. Dni grupy B były policzone tak naprawdę jeszcze przed czarną serią w 1985 i 1986 roku. Pierwotnie grupa S miała ją zastąpić w 1988 roku.
Choć nikt w FISA nie przejmował się wtedy bezpieczeństwem, to wzrost kosztów budowy rajdówek grupy B był już poważnym zmartwieniem. Dlatego tak naprawdę jedyną ważniejszą zmianą w pierwszej wersji nowych regulacji było zmniejszenie liczby samochodów potrzebnych do homologacji rajdówki. Wcześniej zespoły musiały najpierw zbudować 200 modeli zwykłego, cywilnego samochodu, by na jego podstawie zbudować samochód rajdowy. Teraz ta liczba została zmniejszona do zaledwie 10 egzemplarzy. Dlatego producenci szturmem rzucili się do pracy nad samochodami grupy S, bo całe przedsięwzięcie miało być tańsze, a walka w WRC dużo bardziej wyrównana. Jednocześnie zespoły dalej mogły tworzyć lekkie nadwozia i potężne silniki, tak samo jak w grupie B. I to jest właśnie powód, dla którego zdaniem Balestra powinna była pójść na dno razem z grupą B. Na wskrzeszenie grupy S, tak jak mówiłem, naciskali jednak kierowcy i zespoły. Po miesiącach negocjacji wydawało się, że taki scenariusz stanie się rzeczywistością. W październiku 1986 roku FISA i BPiKA doszły w końcu do porozumienia. W ramach kompromisu grupa S miała finalnie zastąpić grupę B od sezonu 1987, ale w myśl znacznie surowszego regulaminu. Moc nowych rajdówek została ograniczona do 300 koni mechanicznych, a waga do minimum 1000 kg. Do tego w silnikach musiały znaleźć się ograniczniki turbo. Dodatkowo ustalone zostały maksymalne wymiary pojazdów, co miało uniemożliwić producentom stworzenie rajdówek z wielkimi tylnymi skrzydłami i wystającymi elementami nadwozia. To z kolei ograniczało prędkość tych samochodów w zakrętach. Mimo restrykcji przepisy te zostały ciepło przyjęte przez zespoły, które wróciły do pracy. Choć do debiutu nowych rajdówek pozostawały 3 miesiące, to prace nad nimi były już wtedy na dość zaawansowanym etapie. I tak Peugeot początkowo planował, by ich rajdówką grupy S była kolejna ewolucja utytułowanego modelu 205 T16. Jednak w 1987 roku premierę miał mieć model 405 Turbo, który miał jedną przewagę nad 205 – szerszy rozstaw osi. To skłoniło Peugeot do zmiany bazy swojej rajdówki. Prototypowe wersje 405 były szybsze i stabilniejsze niż jej poprzedniczki. W dodatku Francuzi zastosowali w swoim nowym samochodzie rewolucyjny system, który pozwalał kierowcy na zmiany ustawień dyferencjału siedząc w kokpicie, niczym w Formule 1. Co ciekawe, jako planowana rajdówka grupy S Peugeot błędnie uznawany jest czasem futurystyczny model Quasar. Był to jednak tylko samochód koncepcyjny, stworzony na potrzeby targów motoryzacyjnych. Choć stosował wiele podzespołów z 205 T16, to powstał w 1984 roku, na długo przed pierwszą propozycją grupy S. Nowe regulacje miały też wyznaczać większe zaangażowanie w WRC Toyoty. Japoński producent, który do tej pory startował jedynie w wybranych rundach, teraz miał stanąć do walki w całym cyklu. A pomóc im w tym miała Toyota MR2 222D. To jedna z bardziej zagadkowych konstrukcji grupy S. Jej poszycie wykonano z włókna węglowego, dzięki czemu zyskała przydomek Czarna Bestia. Toyota eksperymentowała też z przeniesieniem napędu, opracowując zarówno wersję z napędem na 4 koła, jak i na tylną oś. Wiemy, że Japończycy przeprowadzili tajne testy w 1986 roku na szkockim poligonie Bagshot. Rajdówkę prowadził wtedy szef zespołu Ove Andersson oraz Bjorn Waldegard. I Tyle nową Toyotę widziano. Samochód jakby zapadł się pod ziemię. Niespodziewanie wynurzył się spod niej w 2006 roku, gdy dwie MR2 222D pojawiły się na festiwalu prędkości w Goodwood. Wszystko, co wiemy o tej rajdówce, pochodzi właśnie z tych egzemplarzy. Były to ewidentnie wczesne, prototypowe wersje samochodu, uzbrojone w czterocylindrowy silnik wyciągnięty wprost z Toyoty 89 CV, startującej wtedy w Le Mans. Jednostka napędowa generowała moc rzędu 750 koni mechanicznych. Zdecydowanie za dużo na finalny kształt przepisów grupy S. Wskazówkę do rozwiązania zagadki zniknięcia 222D podsunął sam Ove Andersson. Zdaniem Szweda rajdówka po prostu koszmarnie się prowadziła. Nigdy nie wiedziałeś, co zrobi. Przy tak krótkim rozstawie osi i takiej mocy w tak lekkim samochodzie tył mógł ci uciec w każdym momencie, bez żadnego ostrzeżenia. Prototyp rajdówki Toyoty był tak zły, że Andersson szybko stał się największym krytykiem przepisów grupy S i aktywnie próbował zablokować ich wprowadzenie. W międzyczasie Audi... O tym, co wtedy robiło Audi, opowiem Wam kiedy indziej. W każdym razie przepisy grupy S stały się niezwykle atrakcyjne i producentów, którzy szykowali swoje rajdówki, było co niemiara. Ford, Mitsubishi, Opel, a nawet Łada czy Moskwicz. O wszystkich nie będę Wam opowiadał, jeśli chcecie się dowiedzieć o nich więcej, polecam tę stronę, której link macie w opisie. Jeśli któryś z tych samochodów wyjątkowo Was interesuje, to dajcie znać, bo może zrobię o nim osobny odcinek. Aczkolwiek jeszcze jednym producentem, o którym chciałbym Wam opowiedzieć, była Lancia. Włosi pracowali nie nad jedną, a nad dwoma rajdówkami grupy S. Już w 1986 roku zespół Fiorio kończył pracę nad Lancią ECV. Wyglądała łudząco podobnie do Delta S4, ale tym razem diabeł tkwił w szczegółach. Na przykład w nazwie, bo ECV to skrót od Experimental Composite Vehicle. Całe nadwozie auta, jak również wał napędowy, a nawet felgi, zostały stworzone z połączenia włókna węglowego z aluminium opracowanego w laboratorium Fiata. Lancia do innych podzespołów wykorzystała także Kevlar, włókno szklane, termoplastik. Generalnie w nowej rajdówce znalazło się pewnie z 80% tablicy Mendelejewa. Były to rozwiązania stosowane do tej pory tylko w Formule 1. Według szacunków włoskich inżynierów Lancia ECV była 40% lżejsza od Delty S4. W dodatku była wyposażona w silnik o mocy 600 koni mechanicznych z technologią Triflux ograniczającą turbolag. Potem przyszedł jednak październik 1986 roku i limity mocy oraz wagi pojazdu. Lancia ECV nijak się w nich nie mieściła. W Turynie musieli więc nieco zmienić koncepcję. Rozpoczęto pracę nad ECV2, która nie przypominała już żadnej innej Lancii. Włosi planowali zachować kompozytowy szkielet i silnik pierwszego prototypu, ale za to przeprojektować nadwozie tak, by było bardziej aerodynamiczne. Zespół Fiorio zakładał, że to, co stracą na wadze i mocy, zyskają na lepszym docisku do drogi. No właśnie, zakładał, bo zaledwie 5 dni po ogłoszeniu finalnego kształtu regulacji grupy S, Jean-Marie Balestre znów ją anulował.
Balestre tym razem trochę przyznał się do błędu, mówiąc, że nie przewidział, że producenci celowo stworzą zbyt szybkie i niebezpieczne samochody grupy B. W ocenie FISA nawet zaostrzone przepisy grupy S wciąż zostawiały pole do nadużyć i potrzeba było bardziej radykalnych środków. Finalnie grupę B zastąpiła więc grupa A, startująca do tej pory w regionalnych rajdach i w mistrzostwach samochodów turystycznych. Powiedzieć, że była to niepopularna decyzja wśród zespołów, to jak nie powiedzieć nic. Peugeot wytoczył FISA pozew, argumentując, że ta decyzja narazi Francuzów na gigantyczne straty finansowe. Głównym powodem takiej eskalacji było jednak to, że w Sochaux nie mieli żadnego auta z napędem na cztery koła, które spełniałoby regulamin grupy A. Francuzi na najwyższy szczebel rajdów wrócili dopiero w 1999 roku. Balestre proces zresztą wygrał, argumentując, że podjął tę decyzję ze względu na bezpieczeństwo kierowców i kibiców. Decyzja FISA stała się nieodwracalna, a grupa S ostatecznie umarła i to jeszcze przed swoimi narodzinami. Dla Balestra najważniejsze było jednak to, że wpływy straciła Bepika. Z WRC odeszło Audi, Peugeot, Austin Rover, Citroën i Nissan, czyli najważniejsi gracze tej organizacji. Prezydent FISA znów miał więc pełnię władzy. W WRC pozostała jednak Lancia, choć jak się wydawało, to właśnie Włosi stracili najwięcej na zamieszaniu z likwidacją grupy B. Pomijając już nawet straty w ludziach, Lancia dopiero co zainwestowała krocie w budowę trzech nowych modeli rajdówek, a żadna z nich finalnie nie mogła nawet wystartować do odcinka w następnym sezonie. Jeśli jednak prześledzimy te wydarzenia, to oczywiste stanie się, że Fiorio i Balestre grali do jednej bramki. Pamiętacie list kierowców fabrycznych po wypadku w rajdzie Portugalii? Nie znajdziecie pod nim podpisów kierowców Lancii. Jako jedyni wyłamali się oni z protestu. Tu jeszcze chciałbym trochę sprostować, bo dotarłem potem podczas montowania filmiku do źródeł, które mówią, że Henri Toivonen i Markku Alén jednak podpisali się pod listem i dołączyli się do tego protestu, więc tutaj mamy trochę rozbieżność pomiędzy konkretnymi źródłami. Natomiast wszyscy zgadzają się do tego, że Cesare Fiorio był przeciwny. On sam powiedział, że gdyby był wtedy na miejscu w Portugalii, to na pewno by protest swoich kierowców zablokował. Natomiast nie mógł tego zrobić, bo był wtedy we Włoszech w domu chorując na grypę. Większość z Was zna pewnie postać Balestra z filmu dokumentalnego Senna, w którym padają dosyć mocne oskarżenia w jego stronę o faworyzowanie swojego rodaka, Alana Prosta. Jednak trudno mi się oprzeć wrażeniu, że prezydentowi FISA dużo bliżej niż do francuskich producentów było do włoskich, szczególnie do koncernu Fiata. I tak zastąpienie grupy B przez grupę A było Lancii paradoksalnie bardzo na rękę. W odróżnieniu od konkurencji, Włosi mieli w zanadrzu cywilny samochód z napędem na cztery koła, na którym mogli oprzeć rajdówkę. Była to kultowa Lancia Delta Integrale. Balestre swoją decyzją wykosił im najpoważniejszą konkurencję w postaci Peugeot, który w grupie S na pewno byłby wymagającym rywalem. Potwierdziła to zresztą historia. Pierwsze 3 lata rządów grupy A zostało kompletnie zdominowane przez Lancię. Ponura ironia polega jednak na tym, że choć FISA przy całym tym zamieszaniu zasłaniała się bezpieczeństwem, to wprowadzenie grupy A wcale go nie poprawiło. Ba, najczarniejszy sezon w historii WRC pod względem śmiertelnych wypadków przypadł na rok 1989. W ciągu zaledwie 3 miesięcy zginęło wtedy 5 zawodników.
Bezpieczeństwo zaczęło się poprawiać dopiero w połowie lat 90., gdy do głosu w kontekście zabezpieczenia odcinków zaczęli dochodzić kierowcy jeżdżący niegdyś w grupie B, tacy jak Michel Mouton czy Ari Vatanen. Regulacje grupy S trafiły natomiast na jakąś zapomnianą półkę w biurze FISA. Co ciekawe, nie przeleżały tam jednak długo. Jeśli moc ograniczona do 300 koni mechanicznych, ograniczniki turbo i nowoczesne materiały budowy rajdówek brzmią dla Was znajomo, to zaraz będziecie wiedzieć dlaczego. Federacja postanowiła nieco odświeżyć zapomniane regulaminy grupy S, gdy szukała zastępstwa dla grupy A pod koniec lat 90. Zamysł regulacji pozostał ten sam, zmieniono jednak parę szczegółów, na przykład nazwę. Nowa kategoria samochodów miała się nazywać World Rally Car, w skrócie WRC. Resztę tej historii już pewnie znacie.